Jestem Elsa. Chcę dziś Was nauczyć, jak zrobić ławkę z neoliny. Jak macie taką neolinę, to musimy ją złożyć na pół i widzimy, że mamy taką podwójną. Tak jak robiłam kiedyś do smutnego faceta. I zakładamy na kciuk i tą bierzemy małym palcem. I potem tą, co jest dalej od nas, tu kładziemy i tak zabieramy, żeby mieć takie skrzyżowanie i zakładamy na kciuk i bierzemy to małym palcem. I widzimy, że tutaj mamy takie skrzyżowanie. I potem to ciągniemy środkowym palcem i na drugiej ręce. I puszczamy z kciuku. I potem to takie nie na środku, tylko to z boku ciągniemy wskazującym palcem i na drugiej ręce. I teraz widzimy, że tutaj takie dwie, mamy tutaj jakby tak bardziej na dół, te na środku i je bierzemy kciukami, puszczamy z małych palcy i gotowe! Tak powinna Wam wyjść ławka. Jeśli Wam tak nie wyszła, możecie od nowa włączyć filmik.